Tak więc siema, jestem Kartofeleq, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie Overwatcha w CS-ie. Jest to już drugi taki odcinek na kanale, więc jeśli ktoś nie widział pierwszego, będzie on w opisie, a ja bez zbędnego przedłużenia pobieram demko. To nie jest spinbot. Rzeczywiście. No dobrze, no to skipujemy demko i lecimy do następnego, no bo tu nawet nie ma co oceniać, od razu widać, że ktoś ma cheaty. Aż głowa boli. No dobrze, no to oczywiście, po prostu banujemy go od razu. I lecimy z następnym demkiem. Tak więc mamy już drugie demko i z tego co widać pan podejrzany prawdopodobnie ma auto bunny hopping. Ale wydaje się, że gra normalnie. No tu nie powinien go raczej zauważyć, no ewentualnie mógł go słyszeć. Na razie nie wydaje się to być podejrzane. Z tego co widzę, pan podejrzany lubi siedzieć na spawnie. No jako cetek na tej mapie to jednak nie powinien, więc przewiniemy sobie. No gra raczej legitnie. Przecież tu nie powinien go widzieć. No chyba że informację dostał od teammate'a. Nie wygląda mi to na razie na żadne cheaty. Ale zobaczymy, co będzie dalej. Podniósł AWP i zabił przeciwnika na jego spawnie. No, jeśli nie miałby info od teammate'ów, to nie powinien widzieć tego, który wyleciał. No, już zaczynam myśleć, że ma wallhacka. Rzeczywiście może mieć wallhacka. O, i będzie za griefing.
Z drugiej strony wydaje mi się, że jednak pan podejrzany w tym momencie nie jest na cheatach, po prostu ma dobrą informację od teamu, pewnie gadają gdzieś na Discordzie, na TeamSpeaku. Więc wydaje mi się, że kompletnie nie ma cheatów. No, to jest przynajmniej moje zdanie. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. Zmiana teamu. Swoją drogą ktoś miał muta. Wyciszony jest. Podejrzany jest wyciszony w tym momencie. Z drugiej strony mógł dostać po prostu zgłoszenie za griefing i po prostu za ewentualne toksyczne zachowanie na czacie. Pewnie dlatego też mam muta ogółem. No bo cheatów w ogóle nie widzę. No po prostu gra z teamem. Więc kompletnie nie widzę tu żadnych cheatów. No ewentualnie ten skrypt na bunny hopa. To tak jak już mówiłem, Aim Assist w ogóle nie widziałem, Vision Assist nie, bo raczej teamu te wszystkie informacje dał, Other Accidental Assistance. No wydaje mi się, że skrypta na bunny hopa miał. I teammate'a zabił, no przez to griefing daje. I lecimy z następnym demkiem. Anubis. No to jest w ogóle ciekawe, że ktoś gra na Anubis na Overwatchu. Powiem szczerze, nigdy nie grałem jakiegoś komparatywa na tej mapie. Kompletnie nie znam tu miejscówek, ale wydaje mi się, że nasz podejrzany ma wallhacka. Chociaż na razie nie przypuszczajmy od razu wszystkiego na samym początku. Nie wiem, co wy o tym sądzicie?
No widać ma bajoneta, więc można powiedzieć, o, już mamy content na odcinek, już mamy całą miniaturkę. Oceniamy Overwatcha z kosą. O, jeszcze ma digle, tak jak ja. Fajny digielek. Jeszcze nawet nie wiedziałem, że na tej mapie są kury. Na razie z tego co widzę, to pan podejrzany awczy. Albo jak to mówi, konfiguruje haksy. No, tu już są pierwsze obawy. Z drugiej strony cheatować z kosą. Chociaż zawsze to może być skin charge. Na razie niczego jeszcze nie przypuszczam. To dopiero pierwsze rundy i może ogarnia po prostu te miejscówki, bo gra na tej mapie po prostu częściej. Ale nie wiadomo. Może rzeczywiście coś ma. No, tu raczej by go inaczej, z innej pozycji zaczął strzelać. Coś długo awczy, bądź po prostu zajmuje się czymś innym poza graniem. Nie wygląda on na haksa, bardziej na osobę po prostu, która robi coś poza graniem teraz. Czymś się zajmuje. Kompletnie nie wiem, za co on mógł dostać tego reportu. Jaki tuchet. Kompletnie nie patrzę na tą pozycję. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie słowo tuchet w komentarzu, a ja przypnę wam serduszko. Mam podejrzane, jakoś śmiesznie gra w tą grę. Rozdziela się z teamem i to praktycznie cały czas. Gra po prostu oddzielnie. Potem po prostu rotuje i robi plecy. No z drugiej strony jest to jakaś taktyka, czasami się tak po prostu robi.
Dropnął bombę. To akurat dziwne też, że w dwie osoby idą po prostu sobie z bombą, gdzie druga połowa siedzi obok B. I tak połowa teamu zaczęła rotować i tą bombę bardzo łatwo było po prostu odbić. Szczególnie tak jak oni szli. No siedzi teraz na spawnie Tero. No to sprawdzał sobie jeszcze tą miejscówkę. Teraz tamten się zdradził, bo strzelał. Ale finalnie tak i tak podejrzany przegrał. Jak wygląda fragowo. Tym razem podejrzany wyciszony nie jest. No 15 fragów na tak naprawdę 7 rund. No to całkiem dobrze. Teammate mu strzelił. Ale zraszowali to. Najśmieszniej stoją ci counterterroryści. Idzie na od innej strony. No nie, no nie ma cheatów. Wydaje mi się, że kompletnie nie ma cheatów. Po prostu jest jakimś lepszym graczem, to są pewnie słabe rangi albo po prostu smurfuje. Mi to w ogóle na cheaty nie wygląda w żaden możliwy sposób, no. O, już tu mi się przewinęło. Aim assist w ogóle nie widzę, Vision Assist tak samo, Other Accidental Assistance zupełnie nie widzę w nim cheatów, Griefing też nie griefował, więc wysyłamy werdykt. I widzimy się w ostatnim demku. Pobieramy ostatnie demko i lecimy. Dobrze, mamy pana podejrzanego. Z tego co widzę, większość terrorystów gra diglami. I już ciekawie to wygląda.
Nie wiem, czemu źle mi podpisało. Mogę tak zrobić? Chyba nie mogę. Chyba nie mogę. A nie, teraz już poprawiło. Był źle podpisany, podejrzany, jako seal. No. To może być triggerbot. O, ciekawe, czy zrobi oglądanie podłogi na skaucie. Widać na razie skrypt na bunny hopa, bo w to miejsce tak się nie da bunny hopować. To nie, nawet nie wygląda jak zwykły bunny hop. Dobra, to od razu widać, że ma cheaty. Ja poglądajmy chociaż jeszcze kilka akcji. Jak wygląda taki cheater w akcji. Kilka akcji, jak wygląda taki cheater w akcji. Co ja gadam w ogóle? No wszystko już ma na pewno. Też wydaje mi się, że wallhack, aim assist oczywiście, bo to przecież w triggerbot się wchodzi. I bunny hop. Zrobi ace'a? Zrobi ace'a. Dokładnie. No i ma ace'a. I to w jakim stylu w ogóle. Defuję sobie bombę. A ja już dziękuję za oglądanie, bo tak naprawdę już jest to cheater i od razu dajemy mu raporta. I widzimy się w następnym odcinku w sobotę o 12. Tak więc siema.
Trouble with love, what a trouble with love is. What a trouble with love is. What a trouble with love is.
Trouble with love. Trouble with love.